Partnerami Radia Doba są Fundacja Ziemi Sudeckiej, Przedsiębiorstwo Budowlane Jaskulscy, polski producent leków i preparatów weterynaryjnych Vetos Pharma i portal doba kropka p l.
Radio Doba. Radio Doba. Każdy na temat.
Rozmowa o zdrowiu.
I to już nasze kolejne, właściwie drugie spotkanie. Pani Krystyna Okoniewska z firmy V M E D. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Mówimy o medycznej marihuanie. Podczas poprzedniego spotkania mówiliśmy bardzo ogólnie. Pojawiły się jakby w naszych, naszych głowach, w pani głowie to już wiadomo, ale w mojej i naszych słuchaczy jakieś kolejne wątki, kolejne pytania, do których już teraz zachęcamy. Będziemy podczas naszej audycji odpowiadać na Państwa pytania, wątpliwości. Jedno już się pojawiło i dzisiaj, się, dzisiaj będziemy na to pytanie odpowiadać. Mówiąc podczas poprzedniej audycji o produkcie, używała Pani cały czas takiego sformułowania, że to jest półprodukt przygotowany dla farmaceutów, dla lekarzy. Dzisiaj przed wejściem na antenę właśnie chciałem o to Panią zapytać, czy ten półprodukt jest też produktem, no i jak to wygląda i do czego może być zastosowany.
Tak, jeśli chodzi o ekstrakt, który jest surowcem farmaceutycznym dla aptek, dla farmaceutów, to może być dostępny dla pacjenta w formie niezmienionej, czyli tego ekstraktu dziesięcioprocentowego T H C i C B D poniżej jednego procenta, ale może być też rozcieńczany do mniejszych stężeń, mniejszych dawek, też w postaci ekstraktu. Natomiast co istotne, co daje też możliwości terapeutyczne różne, może być wykorzystywany jako surowiec farmaceutyczny do innych form formulacji czy rodzajów jakby leku recepturowego, na przykład żele, zarówno te na skórę, jak i podjęzykowe na przykład, maści, kremy, krople, też plastry transdermalne, jeżeli mówimy na przykład o bólu takim miejscowym.
Na przykład. To, to, to słowo jest takie trochę trudne. Tutaj musimy Pani traktować jak kogoś, kto w tych, w tej nomenklaturze medycznej raczej nie funkcjonuje, więc proszę wytłumaczyć to piękne słowo.
Plastry na skórę.
A to brzmi jakby bardziej znajomo dla przeciętnego tak. naszego słuchacza, w tym dla mnie.
I jeszcze dodatkowa forma, która mogą być wykorzystane te, te ekstrakty, to jest globulki i czopki.
No to już wszystko wiemy, czyli wiemy, że to jest, ten produkt jest produktem i ten produkt jest półproduktem do tych zastosowań, o których pani przed chwilą mówiła.
Tam.
Ja przyznam, że o ile na poprzednie spotkanie przygotowałem się trochę mniej, aczkolwiek poczytałem, tak teraz poczytałem trochę więcej. Jak już na końcu podczas, nie wiem, siedemdziesiątego czwartego naszego spotkania powiem pani, ja już wiem wszystko, dziękuję, może pani wracać do pracy. Oczywiście nigdy takiego czegoś nie będzie, ale poczytałem, bo tych artykułów na temat konopi w ogóle, na temat ekstraktu, na temat, i uwaga, użyjemy teraz tych pięknych sformułowań, czyli C B D i T H C, bo te mm, skróty, ja wiem, że dla kogoś, kto jeszcze o tym nie czytał, no konopie to konopie, marihuana to wszyscy oczywiście rozumiemy, a mało osób wie, czym jest to T H C i czym jest to C B D i z czym to się wiąże w, w, w tych wszystkich możliwych konfiguracjach tych dwóch elementów.
T H C. Tak jest. T H C i C B D zaliczamy do głównych kanabinoidów, czyli takich substancji, które występują w konopiach, w medycznej marihuanie. I oprócz tych mm, kanabinoidów również mamy y, w składzie mm, medycznej marihuany terpeny i flawonoidy, ale o nich później, żeby tutaj...
Tak, tak, żeby tych, tych trudnych słów było w naszym jednym spotkaniu nie za dużo.
Tak. Jeśli chodzi o te kanabinoidy, które występują w roślinach, to głównymi, najbardziej popularnymi jest T H C i C B D. T H C to tetrahydrokanabinol, a C B D cannabidiol.
Co powoduje jedno w określonym stężeniu, co powoduje drugie w określonym stężeniu i proszę powiedzieć, co się dzieje, kiedy one są razem w odpowiednich konfiguracjach, bo to wszystko ma przecież dla, nie wiem, leczenia, dla naszych reakcji bardzo duże znaczenie.
Dobrze. Każdy z tych, każda z tych substancji jest odpowiedzialna za inną funkcję, inaczej oddziaływuje na nasz organizm, ale one się uzupełniają, to jest bardzo ważne. I o ile T H C powoduje takie działanie euforycz-, euforyczne, czyli po-, popularne, popularnie tak zwany high, to C B D w jakiś sposób zabezpiecza nasz organizm przed tym uniesieniem, tą euforią.
Przed, przed taką właśnie reakcją. Mhm.
Tak, taką reakcją. Ale T H C również ma takie właściwości e, przeciwwymiotne, czyli może być wykorzystywane w leczeniu wymiotów w trakcie chemioradioterapii. Co ważne, zarówno T H C i C B D działają przeciwbólowo i przeciwzapalnie. To jest takie wspólne ich działanie. Natomiast C B D bardzo fajnie się komponuje z T H C, bo powoduje obniżenie tego działania euforycznego, też działanie przeciwlękowe i takie działanie neuroprotekcyjne, czyli ochrona naszego układu nerwowego w postaci na przykład działania przeciwdrgawkowego, często w padaczkach.
Ale jeżeli mogła Pani w jakichś, powiedzmy, no może nie super szczegółach, bo, mhm. bo to trwałoby długo i, i ciężko to wszystko potem zapamiętać, ale czego ma być więcej a czego mniej w określonych takich zastosowaniach? Bo powiedziała pani, co dzia- jak działa T H C, powiedziała pani, jak działa C B D, ale w jakich konfiguracjach czego ma być więcej?
Mhm. Tak.
Do tego dochodzi jeszcze oczywiście samo stężenie, bo mówimy, że więcej C B D od T H C to jedno, a stężenie tego C B D czy T H C jest jeszcze czymś innym.
Tak. To, co na pewno mogę powiedzieć, to T H C ma bardzo dobre zastosowanie w leczeniu bólu. I tutaj musimy się koncentrować w produktach bogatych w T H C, jeśli chodzi o ból. Na przykład, natomiast, przepraszam, C B D jest bardzo istotne w leczeniu padaczek, czyli działanie takie przeciwdrgawkowe. T H C ma taki charakter też miorelaksacyjny, czyli rozluźnia nas, rozluźnia nasze mięśnie i wprowadza w ten stan takiej euforii, rozluźnienia. Więc tutaj te kluczowe wskazania do T H C przeciwbólowo, a C B D na przykład przeciwdrgawkowo, też antyoksydacyjnie i przeciwlękowo.
Myślę, że te, ten wątek, który dzisiaj poruszyliśmy zaledwie tam w kilka minut, powróci chyba w naszych kolejnych rozmowach, bo to są takie niuansiki, które są niezwykle istotne już dla osób, które nie tylko się tym interesują, ale u których można byłoby te elementy zastosować i taka wiedza przed jakąś konsultacją, czy z farmaceutą, czy z lekarzem na pewno pomoże wybrać odpowiednie rozwiązanie, jeżeli ktoś takim będzie oczywiście zainteresowany. A ja, korzystając z okazji, otrzymaliśmy e-mail od naszej słuchaczki, od pani Elżbiety. Zadała takie pytanie, gdzie można kupić marihuanę medyczną legalnie? W ogóle to słowo jest istotne, za chwilę o tym powiem.
Mhm.
Najlepiej w aptece, taką do robienia herbatek. Kiedyś miałam, ale zgubiłam adres, a pomagała mi przy mojej chorobie i to jest choroba P O H P. Byłabym wdzięczna za odpowiedź. No i zróbmy taką możliwość, żeby pani Elżbieta miała być, mogła być za coś wdzięczna, dlatego.
Tak, to już wytłumaczmy od razu, co to jest to P O H P.
Mhm.
To jest przewlekła obturacyjna choroba płuc. Jeśli chodzi o legalne źródła medycznej marihuany, to w pierwszej kolejności, żeby zdobyć medyczną marihuanę i leczyć się nią, to musimy pójść do lekarza, i który musi wypisać receptę R P W. To są specjalne recepty na leki narkotyczne. Natomiast tak normalnie dostępna, dostępne konopie w aptece mogą być tylko w zakresie C B D, które mają stężenie T H C poniżej zero przecinek dwa zero trzy procent i one
No właśnie trwają teraz prace takie związane z ustawodawstwem, żeby mieć możliwość zwiększyć tą dawkę T H C przy tym, przy tym dużym C B D, prawda?
tak zwy-, na zero przecinek trzy.
Wiem, wiem, że to trochę mieszamy w głowach, ale no właśnie, żeby ten element, ten, ten efekt był zdecydowanie lepszy, większy.
Tak. Czyli jakby upraszczając, upraszczając, C B D możemy legalnie zdobyć w aptece jako suplementy diety i tutaj C B D z tą bardzo niewielką zawartością T H C poniżej zero przecinek dwa, a teraz jest procedowane, żeby to było zero przecinek trzy procent T H C. Natomiast wyższe dawki T H C już są możliwe do zdobycia tylko w określonych wskazaniach, gdzie lekarz wypisuje receptę i wtedy jesteśmy kierowani do apteki.
Myślę, że niezależnie od tego zastosowania dobrze w ogóle ten element skonsultować z lekarzem, czyli rozumiem, że pani Elżbieta może pójść do, najpierw do oczywiście lekarza pierwszego kontaktu.
Oczywiście. Tak, jak najbardziej. I jeśli chodzi o P O H P, to jak pani Elżbieta zaznaczyła, jak najbardziej jakieś napary, saszetki są wskazane. Proszę pamiętać, że w P O H P nie jest wskazana waporyzacja czy też palenie medycznej marihuany, gdzie ta wydolność płuc jest ograniczona, a ta, ta droga byłaby niewskazana.
Jeżeli macie Państwo jeszcze w tej kwestii, nie tylko w tej kwestii, jakieś pytania, wątpliwości, proszę pisać na adres tomasz kuriata małpa gmail kropka com. Ten adres jest dostępny oczywiście na stronie radiodoba kropka p l. Przypomnę, rozmawiamy z panią Krystyną Okoniewską z firmy V-Med. Za chwilę powiedzmy główny wątek, chociaż okazało się, że dzisiaj ten C B D, T H C to się okazało jednym z głównych wątków, ale jakby temat naszej rozmowy to ból i jak ten ból można przezwyciężać, korzystając, no właśnie, z C B D i z T H C i już za chwilę będziemy o tym rozmawiać.
Słuchacie Radia Doba.
Radio Doba. Każdy na temat.
Ból to mm, taki element życia, który no, może nam to życie zniszczyć tak naprawdę, albo ten komfort życia naprawdę zminimalizować. Więc rozmawianie o tym to jest dla ludzi, którzy tego bólu nie odczuwają, temat średnio ważny, ale dla osób, które ten ból odczuwają na co dzień albo ciągle, no to to jest super ważny temat, prawda? I, i, i no, o tym chciałem porozmawiać. Jak możemy zastosować T H C, C B D, jak już się uczymy tych skrótów, w leczeniu bólu.
Dobrze, ja tylko przejdę do takiej definicji bólu. Ból to jest nieprzyjemne doznanie zarówno czuciowe, jak i emocjonalne. Więc w kontekście bólu i tej współczesnej farmakoterapii, leczenia bólu, musimy podejść do pacjenta tak holistycznie, czyli bardzo szeroko. Musimy popatrzeć na tą strefę somatyczną, jakby podstawowej choroby, ale też tą część psychologiczną, psychiatryczną, emocjonalną. Więc tutaj bardzo fajnie te komponenty T H C i C B D się wpisują, że nie patrzymy pod kątem pacjenta jako wyboru samego leku przeciwbólowego, ale patrzymy na pacjenta pod względem jego dolegliwości oprócz tego bólu, czyli walki z y,
No takiego dys- dyskomfortu życiowego, tak?
dyskomfortu. Tak, tak, tak.
Takiego no, psychicznego dołka często.
Jakichś lęków czy zaburzeń senności
No, bo wiemy, że często ten ból fizyczny jest z, związany na przykład z leczeniem nowotworu, strachem przed odejściem, mówiąc to, mówiąc wprost. Więc te elementy psychiczne i fizyczne absolutnie nakładają się na siebie.
się przenikają.
Są oczywiście leki, które można podać i, i po prostu uśmierzają ten ból fizyczny. Są często też narkotykami, prawda?
Tak.
A tutaj mówimy o czymś, co może jakby z, zniwelować i ten dyskomfort fizyczny, i ten dyskomfort psychiczny, bo to jest jakby główny wątek tego wszystkiego.
Tak. I tutaj mm, najbardziej y, polecanym mm, kanabinoidem jest T H C. On ma tą komponentę przeciwbólową i y, wykazano w badaniach, że stosując właśnie T H C z innymi y, lekami przeciwbólowymi, bo tutaj chciałabym zaznaczyć, że terapia medyczną marihuaną nie powinna być jedyną terapią, tylko ona jest wspomagającą, taką uzupełniającą terapią, gdzie tak,
No tak, podkreślmy to, że mówiąc, mówiąc o tym, to, to nie zastąpi czy, czy w ogóle klasycznego leczenia różnych problemów, które spowodowały właśnie ból, tylko może to wspomóc.
klasycznych. Tak.
Myślę, że ten, to zdanie jest bardzo ważne w, w tej naszej rozmowie, że nie mówimy, że słuchajcie, posłuchajcie nas, my załatwimy wasze wszystkie problemy z waszym bólem, tylko, tylko jasne, jasne, ten element jest bardzo ważny.
Tak. Dokładnie. To jest terapia wspomagająca. A co za tym idzie, połą- łącząc T H C z typową, klasyczną terapią przeciwbólową, możemy spowodować zmniejszenie dawki tych podstawowych analgetyków, czyli leków przeciwbólowych, które mają też działania niepożądane. O tym też pamiętaj.
No, mówimy na przykład o morfinie.
Tak, morfina to są na przykład działania niepożądane zaparcia. To jest też brak apetytu, nudności, wymioty. Więc tutaj, jeżeli połączymy to z terapią kanabinoidami, głównie T H C, możemy zmniejszyć te działania niepożądane, a w ten sposób doprowadzić, że jakość życia pacjenta będzie o wiele wyższa i lepsza.
Jeżeli chodzi o mm, koszty takiego leczenia, czy Czy to, nie wiem, zabije budżet domowy, jeżeli wykorzystamy takie elementy do tego, żeby się leczyć, czy w jakiś sposób to jest refundowane?
Nie jest refundowane i myślę, że zależy też to od, od pacjentów. Jeżeli będą jakieś kroki w tym kierunku, będzie podnoszony ten temat, może będzie szybciej refundowane, natomiast w tym momencie to nie podlega refundacji. Natomiast
Dlatego zadałem to pytanie, bo no, często ustawodawcy podchodzą do tego tak, że tak powiem, jednotorowo. Tak? Słyszymy jakaś marihuana, nie, nie, marihuana nie. Wiemy o tym, że, to, że my nie mówimy o paleniu trawki, tylko mówimy o tym, żeby pomóc ludziom, którzy często są no, permanentnie chorzy, odczuwają permanentny, ciągły ból, ten psychiczny i ten fizyczny. I pomoc, czy jakaś forma refundacji no, byłaby no, dużą pomocą dla takich osób.
myślę, że postrzeganie medycznej marihuany w, zmieni się pod kątem, że mamy dostępny ekstrakt, a nie susz. Nie będzie to jakby łączone z paleniem tak zwanej trawki, tylko spożywaniem i terapią produktem leczniczym, tym lekiem recepturowym.
No, powiedzmy to wprost, stąd ta audycja, tak, żeby wytworzyć u ludzi świadomość możliwości tej medycznej marihuany, a być może u ustawodawców, u, u tych najważniejszych w tym kraju stworzyć takie możliwości, które będą wspomagały finansowo leczenie tą formą, o której dzisiaj rozmawiamy.
Świadomość.
Czy o tym bólu chciałaby Pani jeszcze coś powiedzieć?
Tak, jak najbardziej. Jeśli chodzi o leczenie bólu, to T H C może być wykorzystywane w różnego rodzaju bólu. Może być to ból nowotworowy, ale ten nienowotworowy przewlekły, na przykład w przebiegu, przebiegu mm, chorób o podłożu autoimmunologicznym, jak reumatoidalne zapalenie stawów, ale też, co ciekawe, wykazano, że bardzo dobrze spra- sprawdza się T H C w fibromialgii. To jest tak.
Znów trudne słowo, proszę wytłumaczyć.
<laughs> Fibromialgia to jest choroba taka funkcjonalna, gdzie pacjent po prostu odczuwa taki wszechogarniający ból. Ciężko na przykład go dotknąć, nawet sam nie może się mocniej dotknąć, bo to wywołuje ogromny ból, ale też w leczeniu migren. Profilaktycznie ekstrakt.
Powiem szczerze, że właśnie o te migreny chciałem zapytać, bo to jest, no niestety, ale to popularny ból, czy też popularna choroba.
Tak. T H C, a może też dopowiem, wykazano, jest taka teoria, że ta fibromialgia, ale też i migreny U podłoża tych chorób jest brak wystarczającej ilości endokanabinoidów, czyli tych naszych wewnętrznych, syntetyzowanych przez nasz organizm kanabinoidów. Jeżeli mamy deficyt, nie mamy tego w organizmie, to musimy go suplementować i w ten sposób możemy zapobiec rozwoju choroby.
Mówiąc o tym, to daje Pani do zrozumienia, że my jakby naturalnie mamy w sobie te elementy w, w swoim organizmie?
Tak, tak, też jesteśmy w stanie wytwarzać kanabinoidy, czyli te endokanabinoidy nasze wewnątrz, pod wpływem emocji, stresu, ale też jakiejś euforii też sami wytwarzamy.
Hmm?
Jest to takie, to są nagłe takie produkcje endokanabinoidów, ale tak, jesteśmy w stanie to wytwarzać.
Ale rozumiem przez to, że nie wiem, poszedłem do stomatologa i, i lekarz mi mówi, że no teraz to przez parę dni to będzie pan odczuwał duży ból. Czy to, to jest też wskazanie do tego, żeby móc sobie zastosować to, o czym dzisiaj rozmawiamy?
Tutaj, jeśli chodzi o T H C, bardziej stosujemy w bólu nieostrym, czyli takim przewlekłym.
Mhm.
Tutaj, jeżeli chodzi o pójście do stomatologa, to będzie ból taki ostry, utrzymujący się przez krótki okres czasu, więc raczej nie, ale myślę, że też by pomogło.
Czyli byłoby takim po prostu wsparciem do, do tego, co, co się dzieje z naszym organizmem po tym wyrwaniu czy leczeniu zęba.
Tak, wsparciem.
Myślę, że moglibyśmy już zakończyć tą, to, to spotkanie, bo ja już sam teraz czuję, że przy tym poprzednim, kiedy mówiliśmy ogólnie, no to ogólnie. Dzisiaj mówimy już jakimiś szczegółami i myślę, że sam element bólu, sam ten fragment, o którym dzisiaj rozmawiamy, jest tak szerokim zakresem, że myślę, że pojawią się jakieś pytania, czy ode mnie, czy może jeszcze pani coś przyjdzie do głowy, czy też od naszych słuchaczy, bo ich zachęcamy do tego, żeby brali udział czynnie w naszej audycji i po prostu zadawali pytania, bo wtedy będziemy się do tych pytań oczywiście odnosić.
Mhm. Mhm. Jeszcze tylko może dopowiem, jeśli chodzi o to zastosowanie w bólu, wykazano również, że bardzo dobrze to T H C działa w endometriozie, ale też w leczeniu bezsenności, czy też takiego lęku i zespole stresu pourazowego.
Mhm.
Ale to może przy kolejnym.
Dokładnie to chciałem powiedzieć, bo mówię, ból to jest jeden z, tylko z elementów do zastosowania. Są stany lękowe, są stany depresyjne i w tych elementach też to świetnie działa, także już teraz zachęcamy do naszych kolejnych spotkań. One się kształtują, żeby też nasi słuchacze wiedzieli, one też się kształtują na bazie tego, o czym rozmawiamy. Nie mamy szczegółowego planu naszych spotkań.
Tak.
Chcemy, żeby jakby potrzeby informacyjne kształtowały to, o czym my w kolejnych odcinkach będziemy rozmawiać.
Tak. Zachęcamy do pytań i będziemy rozwiązywać każde kwestie.
Przypomnę, e-mail jest dostępny na stronie radiodoba kropka p l. Przypomnijmy jeszcze, że na stronie v med kropka one jest też informacja dla farmaceutów i dla lekarzy, jeżeli chcieliby rozszerzyć wiedzę na ten temat, a na pewno chcieliby.
Tak.
I, a Państwa oczywiście, naszych słuchaczy zachęcamy do tego, żeby słuchać naszej kolejnej audycji, naszego kolejnego spotkania. Będziemy rozmawiać z panią Krystyną Okoniewską z firmy V M E D o medycznej marihuanie i jej bardzo, bardzo szerokiego zastosowania. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Słuchaliście podcastu Radia Doba. Partnerami Radia Doba są Fundacja Ziemi Sudeckiej, Przedsiębiorstwo Budowlane Jaskulscy, Polski producent leków i preparatów weterynaryjnych Vetos Pharma i portal doba kropka p l.